Ryba. Wy jury są. Raz, dwa. Jesteś jurorem. Trzy.
Już prawie byłem, nie?
Prawie, prawie, było blisko. A może następnym razem się uda, kto wie, jak na loterii. Dobra, ryba zaczyna, jury wybrane, temat dla ryby to...
Orient Express.
Orient Express.
Orient Express, tak? U, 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 U. U, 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 U. Dobra, dobra, dobra. Raz, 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 raz. Raz, raz. Raz, raz. Raz, raz. Raz, raz. Wpadam na bit, lubię niszczyć takich pedałów, bo ty szmato jesteś zdezorientowany jak Grodzka w szpitalu i to jest proste, jadę cię zjebie, bo kiedy wchodzę, no to tutaj rządzę na scenie i kiedy wchodzę, mogę to wznowić, koszulka ADHD, ADHD adekwatnie do choroby i kiedy wchodzę, lecę z bitem, bo zawsze mogę sobie rozpierdalać tutaj takim typem, a ty pizdo, mam rację, wypierdalaj z klubu, zrób sobie bieg na orientację i kiedy wchodzę, jadę tutaj takich zjebów, bo jak wpadam, to sobie lecę tutaj zawsze na biegu, na jakim biegu? W tym klubie z GML-em mogę sobie polecieć zawsze na luzie, a kiedy wjeżdżam, wbijam się dobrze na pętli, ty co najwyżej możesz na ręcznym, a kiedy wkładam, to sprawdzaj słowa GML-a, trzeba trochę dzisiaj przyhamować.
5. Zmiana! Autostradą do nieba to temat dla GML-a.
Okej. Coś mi mówi! Rozjeb na pizdę chujska, jak ryba ciągnie ziomom kolej transsyberyjska! No i dalej tu skillsy na zwrotach! A jesteś gdzieś w dupie jak jakiś Irtysz Pawłodar! No i dalej to sobie cisnę łaku po autostradzie, ty skończ tam, gdzie Interbaku! No i wiadomo, że tutaj cisnę cię ziomal! On to Interbaku, ja to przy nim Intermediolan! No i jestem w tym klubie tuzem i zdobędę mistrzostwo, jakbym był Juventusem! No i lecę sobie hardcore bragą, to gej! A ja go już wysyłam na highway to hell! No i cię dziwko wersem rozjebie, no bo Giemcio jest teraz on Stairway to Heaven!
5.
No i daje wolny flow! Jakaś rybka z akwarium kontra Rolling Stone!
Dobra, dobra, raz, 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 dawaj, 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 dawaj.
Zmiana! Ryba!
O, U. O, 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 O.
Po, po! Po, po! Po, po!
O, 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 O.
Po, po!
Patrz, patrz, patrz. Raz, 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 raz. Kurwa, raz, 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 raz. Dobra, dobra, dobra. Jakie Stairway to Heaven cisnę takie cipy, to koszulka ADHD, a nie ACDC. Kurwa mać, Mike mi się tutaj teraz wyłączył, ale kiedy wchodzę, rozpierdalam ziomki. Było o autostradzie, niszczę melepety, ja na autostradzie nie płacę za winiety, a wiesz dlaczego? Robisz taką minę ty, bo twoja niunia mi płaci za minę ty i to jest proste. Teraz tutaj sprawdzaj, bo jak wpadam, to w tym momencie zgarniasz mandat, a wiesz dlaczego? Teraz tutaj tak to robię, bo w twoim mózgu jest dziurawo, jak na polskiej drodze. I kiedy wchodzę, jadę ziomy, a ty dzisiaj jesteś giemek wykolejony, a kiedy wchodzę, jadę tu z tą kminką i za ciebie wypiję kolejkę transsyberyjską.
5.
Kurwa, bez sensu.
Zmiana. GML.
Okej. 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 Płaci za minety! Jaki dziwny kolo! Ty robisz za darmo wszystkim rimming ziomom! No i wiadomo, że tutaj wbijam smutek! Kolejka do niego za darmo liże dupę! No i wiadomo, że mogę rozkminić rapy, ale niestety już za rodzyny płaci! No bo leci tutaj sobie kiepsko kretyn! On jest wyjadacz, to taki jego fetysz! No i wiadomo, że kiedy bym tu wbijał z berłem, jeszcze by zapłacił, żeby zbijać spermę! No i wiadomo, że to są znów chujki! No i by miał oblane wszystko od kół aż po dwójki! No i to jest właśnie flow ziomel! Lecz przy tym gryzie, dlatego się nazywają trzonowce!
5.
5 sekund i cię tak rozpierdolę bez beku, bez swagu. No i właśnie to jest pizdu zjeb, a potem co się zapytasz, czy już bit wszedł?
Koniec. Okej. Ryba GML, GML, ryba. Co na to jury?
Dogrywka!
Gdzie jest jury? Dogrywa raz. GML raz.
Dla mnie GML.
Kto był trzecim jurorem? Nie, to nie byłaś.
Dogrywka!
Dogrywka 2! To lecimy dogryweczkę. No tak, beatboxer chce dogryweczki, wiadomo. <laughs> Dogryweczka pod beatbox. Beatbox, beatbox. Zmiana kolejności, zaczyna GML. Jakieś klasyczne tempo bitu, nie? W miarę. Zaraz ci dam mikrofon. A temat dla was obydwu to... To są nasze najlepsze dni. A, bo ja muszę dać inny.
Okej. Okej.
K, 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 K. Jakie najlepsze dni cisnę durnych cweli. Nie jesteś liderem, już minęły. No i wiadomo, że to jest rozkurw ziomku. Na beatboxach rozpierdalał tych koszulowców. No bo to cię ciśnie, mendo. To ci nie pasuje, tonie. Dziwne tempo, czy cokolwiek, proszę o wolne. No to wypierdalaj, idź tam ziom, wiesz. No bo nie potrafisz na beatboxie, klasyka rapu. Ja tak to cisnę tych na bitach łaku. No bo jesteś pizdą ścierą. Ja nawet rymując bijam pionę beatboxerom. Zbijam im pionę, Teo mówi 5, a cały klub tobie już Mendo mówi cześć.
Patrz, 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 patrz. Dawaj beat, dawaj beat, dawaj beat, dawaj beat, dawaj beat, dawaj beat. Raz, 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 raz. Poczuł się liderem, cisnę hamą, ale punktów pizdo mamy tyle samo. Przyjebał się do kołnierza, mogę go zniszczyć. Będziesz lepiej wyglądał w ortopedycznym i to jest proste. Bo jak wpadam, to tutaj łapię za majka, kiedy wchodzę, sprawdzaj patrz ją w koszuli, bo rozpierdalam tutaj elegancko, a i to jest proste. Jadę tutaj, sprawdzaj, bijać, możesz mnie teraz tutaj podbijać, a kiedy wchodzę, daję takiego sztosa, że ja się pytam, gdzie jest kurwa marynara głosa i to jest tak, ziomeczku.
Koniec! Okej, ryba, GML, GML, ryba, co na to jury? W dogrywce nie ma dogrywek. GML raz, GML 2, GML 3!